Siemanko, jestem Łukasz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a może teraz taki odcinek specjalny, bo właśnie wbiliście tysiąc subskrypcji. tysiąc subskrypcji, pierwszy tysiąc w miesiąc czasu, tysiąc subskrypcji, to jest niewiarygodne. Normalnie nie wierzę, przygotowałem specjalną niespodziankę dla was, czyli numer, którego nikt chyba jeszcze nie wykonał na YouTubie, oraz specjalną nawijkę. Nawijkę trochę napisałem jakąś tam nutkę pięć minut temu, bo zobaczyłem, że wbiliście tysiąc subskrypcji, także wbiłem tą nutkę. Zapraszam, za chwilę będzie nawijka. Bardzo pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich subskrybentów. Dzisiaj jest pozdrowienia dla wszystkich, którzy komentują. Nie wiem, już ników nie będę wymieniał. Po prostu pozdrowienia dla was. Cieszę się ogromnie, że wspieracie mój kanał, że jesteście ze mną, oglądacie, komentujecie. Normalnie dla was chcę się robić te po prostu filmiki. Plan na dwa tysiące dwudziesty rok: wbić kolejny tysiąc. Jeżeli wiesz, jak to zrobić, to kliknij subskrybuj na tym, em, na dole odcinku, um, albo na moim kanale taki przycisk subskrybuj. No i wesprzesz mnie do kolejnego działania. A teraz zapraszam na nawijkę. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów. Jedziemy z tematem, wymarzę tę plamę, wiesz co jest grane, mordy zajebane, wchodzę w tym bicie, bo jestem na szczycie, sami widzicie jak ładnie mi idzie. Choć rap mi nie idzie, z tą nutą lecicie, na YouTube wchodzicie, mój kanał odwiedzicie, tak szybko nawijam, zachlam dziś ryja i będzie rozkmina. W połowie urywam, dziś tutaj z tym rapem podziękować chciałem za udział w kanale, wspieracie mnie stale. To dla ciebie, bracie, leć ze mną w temacie, nagrywka na chacie, live będzie na czacie. To chyba na tyle, czaruję mym stylem, na koniec nawijki, jebnę łyk szyjki, tysiąca wbiliście, nie zawiedliście, pozdrawiam was mocno, elo Polsko! To był, to była nawijka specjalnie dla was na tysiąc subskrypcji, a teraz oczywiście niespodzianka, czyli taki spontaniczny, bo wszystko jest robione na spontanie, także e, spontaniczny trik, który wymyśliłem dla was specjalnie na tysiąc subskrypcji. Opierdzielę całą butelkę octu, może nie całą, bo jest zaczęta, ale jest to ocet spirytusowy. Robię to dla was na tysiąc subskrypcji, czyli dobry numer do dna.
Chyba zazdro. Musiałem przegrać, przerwać nagrywanie, ale jestem po krótkiej chwili u was. No nie po krótkiej chwili, bo wiecie, co się wydarzyło. Już nie będę wam pokazywać. <laughs> Ogólnie musiło mnie na bieg do kibelka. Na szczęście zdążyłem, tak więc dziękuję wam jeszcze bardzo. Mam na, na szczęście um, mam, myślę, że podobał się e, um, taki freestyle, może nie freestyle, tylko taka nutka wymyślona w parę minut dla was, specjalnie dla was na tysiąc subskrypcji. Dzięki bardzo, że subskrybujecie mój kanał, że oglądacie, że komentujecie, że się wam podoba. No, plany na rok dwa tysiące dwudziesty oczywiście wbić kolejny tysiąc subskrypcji. Mam nadzieję, że pomożecie mi w tym wszystkim. A co trzeba zrobić, żeby mi pomóc? No, kliknąć ten przycisk subskrybuj tam na dole filmu, na moim kanale albo pod jakimkolwiek filmem. Przycisk subskrybuj. Oczywiście dajemy łapeczki w górę. Pozdrawiam Was. Dzięki bardzo. Bardzo się cieszę z tego tysiąca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!